Namaste. Cześć, tutaj Klaudia Yogini. Dziś zapraszam Cię na jogę na słuchawki, w której zrobimy pełne powitanie słońca, czyli Surya Namaskar. Przejdziemy sobie przez wszystkie pozycje tak, aby poczuć w nich siebie, swoje ciało i tak, aby poczuć się w nich stabilnie. Następnie powtórzymy te pozycje w płynnej sekwencji, tak aby spróbować połączyć ruch wraz ze swoim oddechem. Surya Namaskar to przepiękny zestaw 12 pozycji, które sprawiają, że łączymy nasze ciało, umysł i oddech w jedność. W opisie tej praktyki znajdziesz link do grafiki pokazującej wszystkie pozycje występujące w tej sekwencji. Pamiętaj, że Ty znasz siebie najlepiej i jesteś dla siebie swoim najlepszym nauczycielem. Obserwuj swoje ciało uważnie, szanuj jego możliwości i ograniczenia. Jeżeli w trakcie praktyki w którymkolwiek momencie zrobi się zbyt trudno bądź niezbyt jasno i klarownie, to pozwól sobie na odpuszczenie. Odpręż się i zrób dokładnie to, czego potrzebujesz w danym momencie. Zapraszam Cię na matę. Stań na początku swojej maty i ułóż stopy na szerokość bioder równolegle do siebie. Dłonie opuszczone są wzdłuż tułowia. Kolce biodrowe delikatnie wypchnij do przodu i wydłuż swoją sylwetkę. Wciągnij pępek, otwórz klatkę piersiową, ściągając łopatki do tyłu. Poczuj się stabilnie w tej pozycji. Weź głęboki wdech i unieś ręce do góry nad głowę. Połącz je ze sobą w namaskar i opuść w dół na wysokość serca. Pranamasana, czyli pozycja stojąca z namaste. Odetchnij tutaj głęboko, poczuj ciężar swojego ciała na macie. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem ponownie unieś obie ręce do góry nad głowę, teraz rozsuń dłonie na szerokość barków. Wyciągnij je wysoko i delikatnie skłoń się do tyłu, pamiętając o wciągniętym pępku. Otwieramy klatkę piersiową, ręce, barki delikatnie w tył. Biodra zostają w tej samej linii co nasze kolana i kostki. Z wydechem powoli zroluj się w dół kręg po kręgu, odpuszczając do skłonu w przód. Padahastasana. Odpuść wszelkie napięcia. Rozluźnij twarz, czoło, poliki. Odpuść napięcia z rąk, z barków i z pleców.
Głęboki wdech i głęboki wydech. Zegnij teraz mocno nogi w kolanach tak, aby móc położyć dłonie na macie. Twoje stopy są pomiędzy dłońmi, a dłonie umieszczone są po zewnętrznych stronach stóp. Kolana są zgięte. Weź tutaj wdech i przenieś lewą stopę do tyłu wykrok, odkładając lewe kolano na macie. Ashwa Sanchalanasana. Pozycja ruchu konia. Twoja prawa stopa oraz prawe kolano są zgięte i są w tej samej linii co dłonie. Lewa noga jest w tyle wraz z lewym kolanem odłożonym na matę. Wciągnij pępek, aby uniknąć jakichkolwiek odczuć i bólu w lędźwiach. Postaraj się otworzyć swoją klatkę piersiową i spojrzeć swoim wzrokiem przez siebie. Wydłuż swoją sylwetkę. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem zadrzyj palce lewej stopy na flex, a następnie przesuń prawą stopę do tyłu i unosząc biodra do góry, odepchnij się dłońmi w górę, przechodząc do pozycji psa z głową w dół. Wydech. Tutaj jesteśmy oparci ciężarem ciała na naszych stopach oraz dłoniach. Kolana są lekko zgięte, a plecy mocno wyprostowane. Biodra oraz pośladki skierowane są mocno do góry. Adho Mukha Svanasana. W tej pozycji staramy się skupić na wyprostowaniu pleców, wydłużeniu sylwetki, a dopiero kiedy poczujemy, że nasze plecy są wyprostowane, klatka piersiowa otwarta, próbujmy wyprostować nogi w kolanie. Możemy też przenosić ciężar ciała z prawej na lewą, z lewej na prawą stopę tak, aby rozluźnić napięcie z łydek, z ud i z całej tylnej taśmy. Z kolejnym wdechem przesuwamy ciężar ciała do przodu, tak jakbyśmy chcieli przejść delikatnie do pozycji deski, ale wciąż nasze ręce są wyprostowane. Odkładamy oba kolana na matę, klatkę piersiową i brodę. Biodra zostają wysoko. Ashtanga Asana. Pozycja 8 kończyn podpartych o podłogę. Podłogi dotykają tylko stopy, dłonie, klatka piersiowa i broda. Głęboki wdech i wydech. Z kolejnym wdechem przesuwamy nasz brzuch, odkładając biodra na matę i wyciągamy klatkę piersiową, unosząc ją do góry. Nogi, biodra zostają nisko, a klatka piersiowa i głowa wyciągnięta jest do góry. Pozycja kobry, Bhujangasana.
Zrób tutaj głęboki wdech, wyciągnij się. Pamiętaj o wciągniętym pępku i próbuj otwierać klatkę piersiową, ściągając łopatki. Łokcie są delikatnie zgięte tak, aby nie robić w nich przeprostu. Teraz postaraj się odepchnąć od ziemi nogami, dłońmi, pomagając sobie siłą mięśni naszego brzucha, powrócić do pozycji psa z głową w dół, czyli tak, aby nasze dłonie i stopy dotykały maty, a pośladki i biodra były wypchnięte do góry. Wciągamy pępek, prostujemy plecy. Możemy przesuwać ciężar ciała z prawej stopy na lewą stopę, bądź próbować prostować nogi w kolanach, jeżeli czujesz, że pozycja jest dla Ciebie stabilna i masz wyprostowane plecy. Pamiętaj, aby odpychać się mocno dłońmi w tył. Teraz z kolejnym wdechem powróć swoją lewą stopą do przodu, tak aby ułożyć ją pomiędzy dłońmi i od razu odłóż swoją prawą nogę wraz z kolanem na matę. Jesteśmy teraz z powrotem w pozycji wykroku. Teraz nasza lewa stopa i lewe zgięte kolano są z przodu wraz z dłońmi, a nasza prawa noga wydłużona w tyle. Postaraj się wciągnąć pępek, wyciągnąć tułów do góry, spojrzeć przed siebie i ściągnąć łopatki w tył. Weź głęboki wdech i zrób głęboki wydech. Z kolejnym wdechem zadrzyj palce prawej stopy na flex, delikatnie unieś kolano do góry, a następnie z wydechem powróć prawą stopą do przodu. Oba kolana są zgięte, jesteśmy w pozycji skłonu w przód. Następnie powoli możesz próbować prostować nogi w kolanach i odpuszczać napięcie w skłonie. A następnie z wdechem, kręg po kręgu, zrolować się do góry, wyciągnąć ręce nad głowę, unieść je wysoko. Rozszerzone dłonie na szerokość barków, delikatny skłon w tył, wyciągnij się i z wydechem połącz dłonie ze sobą i opuść je na wysokość serca, powracając do pranam asany, czyli pozycji stojącej z dłońmi w namaskar. Odpuść wszelkie napięcia, zaobserwuj swoje ciało. Przeskanuj je uważnie od stóp, przez nogi, biodra, brzuch, klatkę piersiową, plecy, barki, ręce, ramiona, dłonie, aż po sam czubek głowy. Weź głęboki wdech i zrób głęboki wydech. Powtórzymy teraz na drugą stronę.
Z wdechem unosimy obie ręce do góry nad głowę, rozsuwamy je na szerokość barków i robimy delikatny skłon w tył. Z wydechem powoli rolujemy kręg po kręgu skłon w przód, odpuszczając napięcie. Zrób głęboki wdech i wydech w tej pozycji. Zegnij nogi w kolanach tak nisko, aby ułożyć swoje dłonie na macie po zewnętrznej stronie stóp. Z wdechem teraz prawa stopa idzie do tyłu i od razu odkładamy prawe kolano na macie. Lewa noga jest z przodu, pomiędzy dłońmi zgięta w kolanie. Wyciągnij się do góry, spójrz przed siebie, ściągnij łopatki. Głęboki wdech, głęboki wydech. Z wdechem zadrzyj palce na flex, unieś kolano prawej stopy do góry i przesuń swoją lewą stopę w tył tak, aby przejść do pozycji psa z głową w dół. Teraz oparci jesteśmy tylko stopami i dłońmi o naszą matę. Czubek naszych pośladków wypchnięte są wysoko do góry. Próbujemy prostować plecy i delikatnie prostować nogi w kolanach. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem przesuwamy ciężar ciała delikatnie w przód do pozycji deski, a z wydechem odkładamy kolana, klatkę piersiową, brodę w dół do pozycji 8 punktów podparć. Biodra są wysoko. Przesuwamy ciężar ciała do dołu na matę, odkładając brzuch i z wdechem wyciągamy klatkę piersiową i głowę do góry, przechodząc do pozycji kobry. Nasze nogi, biodra zostają wydłużone na macie, a klatka piersiowa i głowa są wyciągnięte do góry i wysoko w przód. Ściągamy łopatki, prostujemy się i pamiętamy o wciągniętym pępku dla asekuracji naszych lędźwi. Teraz z wdechem zadzieramy palce na flex i z wydechem odpychamy się dłońmi i stopami do góry i w tył, czyli wracamy do pozycji psa z głową w dół. Prostuj plecy, głęboki wdech i głęboki wydech. Teraz z kolejnym wdechem prawa stopa wraca do przodu pomiędzy dłońmi. Od razu odkładamy lewą nogę w kolanie na macie i wyciągamy się do góry. Jesteśmy w wykroku i patrzymy klatką piersiową i wzrokiem przed siebie.
Głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem zadzieramy palce naszej lewej stopy na flex, unosimy kolano do góry i z wydechem powracamy lewą stopą w przód pomiędzy dłonie. Jesteśmy teraz w pozycji skłonu, głowa jest luźno, ręce luźno. Staramy się wyprostować nogi, możemy oderwać ręce delikatnie do góry. Głęboki wdech i głęboki wydech. Z kolejnym wdechem rolujemy kręg po kręgu do góry, cały tułów wyciągając się, unosimy dłonie nad głowę, robimy delikatny skłon w tył, łączymy ze sobą dłonie w namaskar i z wydechem opuszczamy na wysokość serca. Pięknie, pełny cykl powitania słońca na lewą i na prawą stronę został wykonany. Teraz spróbujemy powtórzyć całą sekwencję powitania słońca na lewą i prawą stronę w zgodzie z naszym oddechem. Jeżeli coś będzie dla Ciebie zbyt szybkie, to pozostań w swoim tempie, słuchając siebie, potrzeb i możliwości swojego ciała. Z wdechem unosimy ręce do góry nad głowę, delikatny skłon w tył, wyciągamy się. Z wydechem rolujemy kręg po kręgu, skłon w przód, zginamy nogi w kolanach, odkładamy dłonie na matę. Z wdechem lewa stopa do tyłu, wykrok, odkładamy lewe kolano na matę, wyciągamy się do góry i z wydechem przenosimy prawą stopę do tyłu, przechodząc do pozycji psa z głową w dół. Odpychamy się dłońmi, prostujemy plecy. Z wdechem ciężar ciała do przodu, do deski, z wydechem odkładamy oba kolana, klatkę piersiową, brodę na matę. Następnie przesuwamy ciężar ciała w przód i z wdechem wyciągamy klatkę piersiową i głowę wysoko do góry, ściągając łopatki. Zadzieramy palce na flex i z wydechem wracamy do pozycji psa z głową w dół, odpychając się mocno dłońmi i stopami, wypychając biodra i pośladki w górę. Z wdechem lewa stopa wraca pomiędzy dłonie, wykrok, odkładamy prawe kolano na ziemię, wyciągamy klatkę piersiową i głowę do góry, dłonie zostają na macie. Z wydechem przesuwamy naszą prawą stopę do przodu, przechodząc do skłonu w przód. Wdech, rolujemy kręg po kręgu do góry, wyciągamy się, dłonie nad głową, delikatny skłon w tył i wydech, łączymy dłonie w namaskar, odkładając na wysokość serca. Głęboki wdech i głęboki wydech. Teraz na prawą stronę głęboki wdech. Unosimy ręce do góry nad głowę, wyciągamy się wysoko. Wydech, rolujemy kręg po kręgu w dół, pada hastasana, skłon w przód, odpuszczamy napięcia, odkładamy dłonie na matę i z wdechem przesuwamy teraz prawą stopę do tyłu, wykrok, odkładamy od razu prawe kolano na matę. Wydech, przesuwamy naszą lewą stopę do tyłu i przechodzimy do pozycji psa z głową w dół, wyciągając biodra do góry. Plecy proste, możemy przenieść ciężar ciała z prawej stopy na lewą, z lewej na prawą. Wdech, ciężar ciała do przodu. Wydech, kolana, klatka piersiowa i broda idą w dół do pozycji 8 punktów podparć. Przesuwamy teraz ciężar ciała w przód, odkładając brzuch na matę i z wdechem unosimy głowę i klatkę piersiową do góry, odpychając się dłońmi wysoko do pozycji kobry. Z wydechem teraz zadzieramy palce na flex i powracamy do pozycji psa z głową w dół, wypychając biodra wysoko do góry. Prostujemy plecy, odpychając się dłońmi i stopami do góry. Z kolejnym wdechem prawa stopa wraca do przodu, wykrok pomiędzy dłońmi, odkładamy lewe kolano na matę, wyciągamy klatkę piersiową, głowę do góry i z wydechem powracamy lewą stopą do przodu, przechodząc do skłonu w przód. Wdech, rolujemy kręg po kręgu do góry, wyciągając się wysoko, unosimy ręce nad głowę, delikatny skłon w tył i wydech, odkładamy dłonie na wysokość serca w pozycji namaskar. Odetchnij. Głęboki wdech i głęboki wydech. Zobacz, jak teraz czujesz rytm bicia swojego serca, jak czujesz swoje ciało, jak czujesz swój oddech. Zauważaj i postaraj się nie oceniać. Po prostu bądź z wdzięcznością do siebie za to piękne powitanie słońca, za wszystko to, na co pozwoliło Ci Twoje ciało oraz za każde jego ograniczenie i za każdą możliwość. Głęboki wdech i głęboki wydech. Uśmiechnij się do siebie i uśmiechnij się również do słońca, które zawsze jest, nawet jeśli go nie widzimy. Dziękuję Ci pięknie za tą wspólną praktykę Surya Namaskar.
Mam nadzieję, że powitanie słońca teraz będzie dla Ciebie łatwiejsze, zrozumiałe. Zachęcam, aby wracać do praktyki powitania słońca każdego dnia, ponieważ ta sekwencja pięknie rozrusza Twoje ciało, doda Ci energii na cały dzień oraz połączy Cię ze sobą i Twoim ciałem oraz oddechem, dając odrobinę spokoju i ukojenia dla umysłu na dzień dobry. Życzę Ci pięknej dalszej części dnia i do usłyszenia już wkrótce. Namaste.